Cześć! Dzisiaj przygotowałam dla Was muzyczną zabawę, którą możecie po prostu obejrzeć, ale możecie się też do niej przyłączyć. Żeby się przyłączyć, potrzebujecie różne skarpetki, a także na przykład autka, ale to też mogą być kuleczki, miśki, kredki, jakaś ilość rzeczy. Możecie też mieć, ale nie musicie, jakieś instrumenty. Dzisiejszą zabawę, do dzisiejszej zabawy zainspirowała mnie książka Justyny Bednarek Niesamowite przygody dziesięciu skarpetek, które, którą Wam y, polecam, jeżeli jeszcze nie czytaliście, bo jest bardzo fajna. I dzisiejsza zabawa będzie właśnie o skarpetkach. Skarpetkom znudziło się życie w szufladzie i postanowiły z niej uciec. Aaaa! Aaaa! Uciekamy! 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 Każda ze skarpetek postanowiła zrobić coś nowego, szalonego i niesamowitego. Jedna ze skarpetek, skarpetka mamy w kolorowe piórka, postanowiła zostać śpiewaczką operową. Poprawiła się, otworzyła szeroko buzię i zaczęła śpiewać. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Inna skarpetka. Mała skarpetka z małej nóżki postanowiła zostać wielką aktorką. Od dzisiaj będę aktorką. Będę śpiewać i tańczyć. Baby shark tu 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 tu, baby shark du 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 du, baby shark du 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 du, baby shark. Mommy shark tu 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 tu, mommy shark du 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 du, mommy shark du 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 du, mommy shark. Daddy shark du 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 du, daddy shark du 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 du, daddy shark du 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 du, daddy shark. Uuuu.
Kolejna skarpetka. Ło! Wielka, różowa skarpetka postanowiła, że zostanie ła! Strasznym potworem, który pożera różne rzeczy. No, zaraz cię pożrę. Mnie? Nie. Pożrę auta. Będzie pożerać auta. O, o. Zaraz pożrę to czerwone auto. I wyobraźcie sobie, że pożarła pierwsze auto. Niam, niam, niam. Pożarła drugie auto. Niam, mniam, mniam. Pożarła trzecie auto. Mniam, mniam, mniam. I pożarła czwarte auto. Mniam, mniam, mniam. I się bardzo zmęczyła. Kolejna skarpetka, wełniana skarpetka, którą zrobiła babcia, stwierdziła, że tyle się nasiedziała już w tej szufladzie i tak mało rzeczy w życiu zobaczyła, że będzie, zostanie podróżniczką. Tak, będę jeździć po różnych krajach. No i pojechała. Najpierw pojechała do Anglii i postanowiła się przywitać. Good morning, how are you, my friend? A potem pojechała dalej. Pojechała do Niemiec. Guten Tag!
Następna skarpetka. Niebieska skarpetka z białymi szturmowcami. Wiecie, co postanowiła zrobić? Postanowiła zatrudnić się w filmach Star Wars. Tum, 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 tudum, tum, tudum. Tum, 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 tudum, tum, tudum. Tum, tum, tudum, tum, tudum, tum, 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 tudum, tum, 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 tudum, tum, tudum. Tum, tum, tudum, tum, tudum, tum, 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 tudum, tum, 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 tudum, tum, tudum. Kolejna skarpetka. Biała skarpetka w czarne koty. Postanowiła, że zostanie może malarką? Zostaniesz malarką? Nie wiem. A może jednak zostanie podróżniczką? Nie, to nudne. Mhm. To może zostaniesz, droga skarpetko, pływaczką. Nie lubię wody. A tak w ogóle to chyba mi się nie chce. A tak w ogóle nie. To już sobie pójdę. Kolejna skarpetka. Różowa skarpetka w kwiatki. Postanowiła, że zostanie tancerką. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Tam, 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 ta, tam, tam, ta, tam, ta, ta, tam, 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 ta, tam. Tom, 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 ta, tam, tam, ta, tam, ta, ta, tam, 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 ta, tam. Uuu! Tom, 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 to, tom, tom, to, tom, to, to, tom, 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 to, tom. Tom, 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 to, tom, tom, to, tom, to, to, tom, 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 to, tom. Tom, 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 to, tom, tom, to, tom, to, to, tom, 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 to, tom. Tom, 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 to, tom, tom, to, tom, to, to, tom, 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 to, tom. Tum, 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 tum. Tum, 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 Tu, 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 tu. Sium! A na samym końcu skarpetki postanowiły połączyć się ze swoimi siostrami. Skarpetka w niebiesk-, bia-, niebieska w białe szturmowce odnalazła drugą skarpetkę niebieską w białe szturmowce. Uuuu! I się połączyły. Wielka różowa skarpetka to ta, która się tak najadła. Znalazła drugą wielką różową skarpetkę i połączyły się w parę. Mała skarpetka z małej nóżki znalazła drugą małą skarpetkę z małej nóżki i też się połączyły. Elegancka skarpetka mamina w kolorowe piórka odnalazła drugą maminą skarpetkę w eleganckie piórka i też zrobiły razem parę. Skarpetka podróżniczka wróciła z podróży przez cały świat. Ale się zmęczyłam. I znalazła drugą wełnianą skarpetkę, którą zrobiła babcia. I też się połączyły w pary. Różowa skarpetka tancerka znalazła swoją siostrę, która też lubiła tańczyć. I połączyły się razem w tańczącą szaloną parę. Kiedy takie skarpetki założycie na stopę, nie będziecie się mogli powstrzymać od tańczenia, mówię wam. A biała skarpetka w czarne koty nie znalazła swojej pary. Nie będę szukać pary, nie chce mi się, nie potrafię, nie mam ochoty. Nie mam ochoty szukać drugiej skarpetki. Odchodzę sama, jestem samotną skarpetką w czarne koty. Nie interesuje mnie towarzystwo.
Kiedy wszystkie skarpetki połączyły się w pary, wzięłam koszyk i je tam wsadziłam. Pierwsza para, druga para, trzecia para, czwarta para, piąta para, szósta para. No i jedna skarpetka bez pary. To koniec historii o skarpetkach. A jak wasze skarpetki? Może też wyruszyły w podróż albo robią coś ciekawego? Sprawdźcie w swojej szufladzie. Na dzisiaj to tyle. Pa!